Planujesz rozpocząć nowy projekt inwestycyjny? Szukasz oszczędności, aby móc rozwijać swoją firmę bez konieczności cięcia kosztów? Z pomocą przychodzi Polska Strefa Inwestycji, dzięki której uzyskasz ulgę z podatku dochodowego, co pozwoli Ci zaoszczędzić środki na dalszy rozwój swojej firmy. Nazywam się Karol Soboczyński i zapraszam na program Chcę tu inwestować, w którym pokażę Ci firmy, które już skorzystały ze wsparcia Polskiej Strefy Inwestycji oraz jak dana pomoc pozwoliła im na rozwój swojej działalności. Znajdujemy się w Ostaszewie w województwie kujawsko-pomorskim. To tu zainwestowała firma MOD21, która należy do grona inwestorów Pomorskiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej, udzielającej wsparcia z ramienia Polskiej Strefy Inwestycji. Projekt, na który zostało przyznane wsparcie, polega na budowie nowej hali, przebudowaniu starej, zakupie maszyn i sprzętu oraz stworzeniu biurowca. Taka inwestycja to niebagatelne koszty, ponieważ same planowane nakłady inwestycyjne wynoszą 61 milionów złotych. Zobaczmy, na co zostały wydane. Budownictwo modułowe to przede wszystkim oszczędność czasu oraz możliwość rozebrania i przeniesienia danego modułu lub też całego budynku w inne miejsce. Dzięki temu szybkość i elastyczność budownictwa znacznie wzrastają. W nowo wybudowanej hali firma MOD21 będzie przygotowywać gotowe, przetestowane moduły, które trafią bezpośrednio na budowę. Dzięki temu będzie można wznosić budynki nawet o 70% szybciej. Co ważne, krótszy czas stawiania budynku przekłada się na niższy koszt nieruchomości. Porozmawiajmy zatem z dyrektorem operacyjnym firmy MOD21, który przybliży nam kulisy tej inwestycji. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jakie macie zaplecze produkcyjne?
Jeżeli patrząc na zaplecze produkcyjne w ujęciu globalnie całego naszego zakładu, to jest ponad 150 tysięcy m2 powierzchni. A jeżeli mówimy o samej fabryce, w miejscu, gdzie będziemy wytwarzać nasze moduły, to jest ponad 22 tysiące m2 podzielonych na dwie strefy. Pierwsza to jest strefa starego zakładu, który wyremontowaliśmy, zaadoptowaliśmy i zmodernizowaliśmy do naszych potrzeb i to jest 14 tysięcy m2 oraz nowa część, w której się znajdujemy, to jest 8 tysięcy m2 powierzchni produkcyjnej.
Ilu ludzi zatrudniacie?
Docelowo zakład ma liczyć 300 osób. W pierwszym etapie planujemy około 150 osób mieć już na koniec tego roku.
Pomorska Specjalna Strefa Ekonomiczna stawia na zrównoważony rozwój oraz ochronę środowiska. Fundamentem waszej firmy również jest dbanie o naszą planetę. Jaka jest wasza misja?
Oczywiście naszą misją jest bycie zielonym. To nie są słowa, to nie są slogany, ale żeby opowiedzieć więcej, zapraszam pod naszą zieloną mapę świata.
Przyświeca nam cel taki, aby nasze dzieci, wnuki taką planetą mogły się cieszyć, w takich kolorach ją oglądać, a nie dymiące fabryki i wszędzie zanieczyszczone środowisko. Rzeczywiście misją MOD21 jest to, aby być zielonym, chronić środowisko, dbać o nie, dążąc do neutralności energetycznej i do węglowej.
W jaki sposób produkcja w MOD21 jest ekologiczna?
MOD21 będzie korzystało i korzysta z dostawców, którzy mogą się pochwalić absolutnie certyfikatami zielonymi. Drewno jest materiałem takim, który jest niekończącym się zasobem. I dzisiaj pozyskując drewno z plantacji, które robią to odpowiedzialnie, przy zakupie kolejnych partii drzewa, kolejne drzewa są sadzone. Jest to obiekt zamknięty, najbardziej optymalny dla środowiska.
Dlaczego Ostaszewo?
Szukaliśmy długo lokalizacji na nową fabrykę i Ostaszewo wydawało nam się idealnym miejscem na rozpoczęcie nowej działalności, działalności ekologicznej. I chcemy, oprócz tego, że chcemy dać coś od siebie, to chcemy wrócić do Torunia, bo tu są nasze korzenie.
Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję pięknie.
Porozmawiajmy z dyrektorem finansowym firmy MOD21, aby nam wytłumaczył, jak to działało ze strony finansowej.
Dzięki współpracy z Pomorską Specjalną Strefą Ekonomiczną nasza spółka uzyskała zwolnienie podatkowe w wysokości prawie 22 milionów złotych. Ponadto korzystamy ze szkoleń organizowanych przez strefę ekonomiczną, m.in. z zakresu księgowości. Pracownicy strefy współpracują z nami też w pozyskaniu partnerów zagranicznych.
Aby skorzystać ze wsparcia Pomorskiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej, należy spełnić określone warunki. Porozmawiajmy z jej przedstawicielką, Katarzyną Adamską. Jakie trzeba spełnić warunki, aby uzyskać wsparcie?
Każdy przedsiębiorca z sektora przemysłowego oraz sektora usług nowoczesnych dla biznesu, który planuje nową inwestycję, może ubiegać się o zwolnienie z podatku dochodowego na 12 lat. Lokalizacja przedsięwzięcia nie jest kluczowa, ponieważ pomoc udzielana jest na terenie całego kraju.
A jak wygląda sam proces aplikowania?
Sama procedura nie jest długa oraz nie jest skomplikowana. Każdy przedsiębiorca, który skontaktuje się z przedstawicielem Pomorskiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej, otrzymuje kompleksowe wsparcie na etapie weryfikacji projektu, a także otrzymuje pomoc w przygotowaniu dokumentacji aplikacyjnej.
Czyli co muszę zrobić i ile mogę dostać?
Wysokość pomocy, czyli tego zwolnienia z podatku dochodowego, uzależniona jest od planowanych nakładów inwestycyjnych, a także wielkości przedsiębiorstwa. I duży przedsiębiorca otrzymuje 40%, średni 50%, mikro i mały przedsiębiorca 60%. Dla przykładu, mając średniego przedsiębiorcę, który planuje 10-milionową inwestycję, jego pula zwolnienia z podatku dochodowego wynosi 5 milionów i może być ona skonsumowana przez 12 lat albo do momentu wykorzystania tej kwoty. Zaoszczędzone pieniądze przedsiębiorca może wykorzystać na dalszy rozwój swojego przedsiębiorstwa.
Czyli co w tym wszystkim jest najważniejsze?
Najważniejsze, aby przedsiębiorca przed rozpoczęciem inwestycji skontaktował się z Pomorską Specjalną Strefą Ekonomiczną.
Konstrukcje modułowe nie ustępują tym betonowym, a firma MOD21 będzie wznosić wielopiętrowe, trwałe budynki, takie jak szkoły, szpitale czy hotele, a także mniejsze budynki, które będzie można z łatwością przenieść z jednego miejsca na drugie. Jedynym ograniczeniem jest tylko i wyłącznie wyobraźnia inwestorów. W pierwszym odcinku Chcę tu inwestować poznaliśmy branżę budownictwa modułowego, które może skorzystać ze wsparcia Polskiej Strefy Inwestycji. Chociaż MOD21 jest przykładem dużego przedsiębiorstwa, to warto podkreślić, że wsparcie jest dedykowane również tym najmniejszym lokalnym przedsiębiorcom. To już wszystko i widzimy się w następnym odcinku Chcę tu inwestować.